Ziemi nie odziedziczyliśmy po naszych przodkach, my ją tylko pożyczyliśmy od naszych dzieci. Antoine de Saint-Exupéry. W tę ideę wpisuje się projekt Ekoenergia dla gminy Garbów. czwartego czerwca dwa tysiące czternastego roku wójt gminy Garbów podpisał z marszałkiem województwa lubelskiego umowę na dofinansowanie projektu realizowanego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Lubelskiego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Projekt Ekoenergia dla gminy Garbów zakłada instalację sześciuset trzydziestu zestawów kolektorów słonecznych do podgrzewania ciepłej wody użytkowej na budynkach prywatnych oraz montaż czterech sztuk zestawów kolektorów słonecznych w obiektach użyteczności publicznej. W ramach projektu w budynkach prywatnych zostanie również zainstalowanych czterdzieści dziewięć kotłów centralnego ogrzewania wykorzystujących biomasę w postaci peletu, owsa i drewna oraz trzech sztuk kotłów centralnego ogrzewania na biomasę w obiektach użyteczności publicznej. Oprócz części budowlanej wykonany zostanie specjalny serwis internetowy, który będzie pełnił funkcje edukacyjne, promocyjne oraz oferował usługi online. Potrzeba realizacji projektu wynika między innymi z konieczności eliminowania zanieczyszczenia spowodowanego emisją pyłów, dwutlenku siarki, tlenków azotu i węgla oraz szukania alternatywy dla kosztownych systemów grzewczych.
Moja mama się cieszy, że w lecie nie musi palić w piecu, żeby podgrzać wodę.
Około trzech tysięcy, to jest jedna trzecia mieszkańców gminy Garbów, dzięki projektowi bierze powszechny udział w wytwarzaniu czystej energii i promuje ideę energii odnawialnej pochodzącej ze słońca i biomasy roślinnej.
Dzisiaj jest bardzo ładne słońce i to słońce w moim domu podgrzewa wodę.
Bardzo ważnym rezultatem projektu są oszczędności finansowe z tytułu zmniejszenia opłat za energię elektryczną zużywaną dotychczas na podgrzanie ciepłej wody.
Mamy teraz dużo ciepłej wody, bo podgrzewa je słońce, a mój tata powiedział, że płacimy mniej za prąd.
Realizacja projektu polegającego na uzyskiwaniu ciepłej wody użytkowej z instalacji solarnych oraz ciepła do centralnego ogrzewania z pieców na biomasę przyczyni się do zwiększenia bezpieczeństwa energetycznego gminy Garbów, przybliżenia się gminy do spełnienia ustawowych wymogów produkcji energii ze źródeł odnawialnych oraz podniesienia poziomu życia mieszkańców.
Kolektory słoneczne są bardzo dobrą inwestycją i mam nadzieję, że to będzie wstęp do wykorzystania odnawialnych źródeł energii, takich jak ogniwa fotowoltaiczne, mikrofarmy wiatrowe, pompy ciepła i zachęcam wszystkich do korzystania z funduszy unijnych.
Długoterminowe korzyści dla mieszkańców gminy Garbów i regionu to polepszenie stanu środowiska naturalnego, głównie poprzez obniżenie emisji spalin do atmosfery.
Czyste powietrze i środowisko poprawia jakość życia oraz stanowi dodatkowy atut do wykorzystania potencjału turystycznego Garbowa i okolic.